Kliknąłeś w to wideo, bo chcesz się dowiedzieć, jak dobrze zacząć swoją postacią w piątek na premierę Early Accessu Path of Exile dwa. Jeśli to drzewko cię przeraża, nie martw się, musisz spełniać tylko dwa warunki, żeby sobie z nim poradzić. Po pierwsze, pochodzić z cywilizacji, która rozwinęła już płat czołowy, no i po drugie, umieć czytać. Te dwie rzeczy w zupełności wystarczą. Więc po kolei mam w tym filmie bardzo dużo informacji dla Was, zrobiłem też taką ściągawkę, przejdziemy sobie po drzewku, po tym, czego się nauczyliśmy z Path of Exile jeden oraz też paru trikach, które warto znać. Więc po kolei. Drzewko od razu cię kieruje, nie masz co się bać. Zaczynając czarodziejką, będziesz musiał pójść pod zdolności magiczne, co powinno być dla ciebie naprawdę oczywiste. Robiąc sobie, no właśnie, dajmy na to wojownika, ale chcąc iść, dajmy na to w stafy, czyli w pałki, będziemy musieli przejść na drugą stronę drzewka. Więc po prostu tego nie rób. Na początek wybieraj wszystkie logiczne opcje. Skoro wojownik zaczyna z dużą pałą w ręku, musisz wziąć dużą pałę i wrogów pałować. Tak będzie o wiele prościej. Jeśli dana fantazja postaci ci przeszkadza, na początek nie warto iść na przekór, tylko po prostu zrobić drugą, inną postać. Chcą zrobić maga? Rób maga. Jest to bardzo oczywiste, mam nadzieję dla wszystkich. Jednak chciałem to powiedzieć na start, żebyśmy tutaj wszyscy byli na tym samym poziomie. Więc przejdźmy sobie do mojej ściągawki. Będzie to właśnie na, na przykładzie Warriora, Tytana, ale też spokojnie to możecie dla wszystkich innych klas zastosować. I właśnie, pierwsza sprawa. Mówię o Warriorze, Tytanie, już o jego subklasie, z czego na początek, na pierwsze spotkanie z grą o tej subklasie nie musicie myśleć. Jej wybór będzie ważny, ale to będzie już wasza dziesiąta, dwudziesta godzina gry, więc na spokojnie. Jeśli startujecie, Path of Exile dwa będzie dla was grą wolną, prędzej możecie porównać do jakiejś spokojniejszej gry R P G niż do hack and slasha, gdzie jednak każda walka będzie zajmowała chwilę czasu. Więc dopiero wraz z kolejnymi podejściami będziecie coraz szybsi, coraz więcej wiedzieć, więc wtedy się to się rozkręci. Na sam początek musicie podejść do, do tego bardzo spokojnie. Tak samo jedna ważna sprawa. Może zobaczyliście bardzo fajny skill, który jest dostępny od tutaj tieru jedenastego. Na przykład właśnie Supercharge Slam. Wygląda świetnie, ale większość z Was będzie potrzebowała dziesięć do piętnastu godzin, żeby go uzyskać. Więc zanim do tego poziomu dojdziemy, zanim będziemy mogli nim grać, musimy grać innymi skillami. Więc to też jest pierwsza ważna sprawa. Na sam początek polecam zagrać dosłownie każdym skillem. Po kolei wybieramy sobie każdy, zobaczymy, jak on działa. Z czego bardzo ważna zasada w Path of Exile dwa jest taka, że większość skilli też ze sobą w jakiś sposób współpracuje. I w taki sposób też najprościej możecie zrobić build dla siebie.
Dając na przykładzie wojownika, to jakie zdolności mamy na start, możemy bardzo łatwo zauważyć konkretne interakcje po prostu czytając. I to jest najważniejsza sprawa, na początek każdą zdolność musicie przeczytać, żeby wiedzieć, jak działała i z czym będzie dobrze współpracowała. Ja to zrobię teraz za was, ale mam tutaj bardzo fajny przykład Earthquake'a połączonego z Shockwave Totemem. Earthquake powoduje powstanie Jagged Grounda, czyli takiej wyrwy w ziemi, która po chwili eksploduje. Ale Shockwave Totem ma napisane, że jeśli trafi on Jagged Ground, tą wyrwę w ziemi, to wtedy od razu spowoduje ten wybuch. Normalnie musimy poczekać trzy sekundy, aż on wybuchnie, więc możemy zrobić bardzo proste combo. Tworzymy totem. W tym czasie, kiedy on przygotowuje się do ataku, my robimy Earthquake'a, tworzymy tą ziemię, no i wtedy nie musimy czekać tych trzech sekund na zadanie obrażeń. Bardzo proste combo i będzie zadawało o wiele więcej obrażeń niż ładowanie podstawowym atakiem. I tak naoglądałem się zbyt dużo gameplayów, gdzie po prostu ktoś stoi i bije podstawowym atakiem, więc wiem, że wy też tak byście robili. Może to brzmieć tutaj komicznie, ale jest naprawdę bardzo dużo osób, które po prostu stało i ładowało podstawowym atakiem. Dosłownie pierwsze pół godziny gry już możemy kombować nasze zdolności i to powinniście robić. Później mamy bardzo też proste combo, którego ja będę używać i pod którym będę się głównie robić na, na sam początek. Earth Shatter powoduje wytworzenie takich yy, kolców, a z chwilą, gdy użyjemy Warcry'a, te kolce wybuchną i zadadzą dodatkowe obrażenia. W tym momencie możemy mieć właśnie Infernal Cry'a, czyli ten okrzyk tutaj spokojnie mamy. Ten okrzyk ma osiem sekund odnowienia, więc musimy maksymalnie stworzyć sobie pięć tych kolców, więc patrząc na to, że nie mamy aż tak dużej szybkości ataku, może będziemy chcieli zepsuć armor, armor breakerem. Walnę te pięć kolców, krzyknę, wybuchnie i damage na, na tym obszarze zadam ogromny. Jest to pierwsza rzecz, która zdecydowanie ułatwi wam grę i spowoduje, że będziecie o wiele silniejsi. Po prostu przeczytać zdolność, czy ona z czymś działa, czy ona jakoś współpracuje. Tak właśnie na przykład sam Infernal Cry powoduje, że mamy dodatkowe obrażenia od ognia, maksymalnie nawet do stu procent, czyli dwa razy większe. Jeśli mamy dużo wrogów dookoła, jest napisane power, co power oznacza, namierzam sobie myszką, wyskoczy mi, wiem, co power oznacza, muszę być dookoła wrogów, żeby mieć większe obrażenia. Więc kiedy używam okrzyku? Wtedy, kiedy mam dużo wrogów dookoła. Gra sama wam wszystko tłumaczy, co macie robić. Oczywiście, kiedy już mamy o wiele więcej tych zdolności, już patrząc na właśnie tą dwudziestą, trzydziestą godzinę gry, mamy też o wiele więcej opcji i ciężko będzie wymyśleć, co jest idealnie najlepszym wyborem, ale właśnie o to się nie denerwujcie. Znalezienie idealnego wyboru, znalezienie idealnej ścieżki na pierwszy raz jest niemożliwe, co nie? Tak jak wszędzie w życiu. Zrobienie czegoś idealnie za pierwszym razem Nie jest racjonalne, więc też nie bójcie się, od razu też siebie nie dołujcie, że coś wam nie wyszło, bo na tym to polega. Próby i błędy, próby i błędy, próby i błędy. No i właśnie jeśli mam jakiś błąd, staram się go naprawić i idę dalej. Może akurat mój build nie jest słaby, tylko mam za słabą broń obecnie i przez to zadaję mniej obrażeń. Może pasuje mi podlevelować wyżej i zdobyć jakąś fajną pasywkę w drzewku i też wtedy będę silniejszy. Na początek, jeśli macie jakiś fajny koncept, fajnie się nim gra, to też spróbujcie tym zajść jak najdalej. Tak na przykład to combo z Earthquake'iem na początek i Shockwave totemem. Mogę tym najpewniej przejść całą grę, jeśli się wkurzę. Muszę pamiętać o tym, że na przykład totem używa swojej broni. Jest to napisane, muszę to przeczytać i wtedy to wiem. Więc mogę nie martwić się swoją bronią, a mój totem wciąż będzie zadawał jakieś sensowne obrażenia. Oczywiście wtedy na przykład mój Earthquake będzie zadawał mniejsze, ale może coś z tym jakoś wykombinuję, że to będzie miało sens. Wszyscy będziemy grę odkrywać i też nie bójcie się wy grę odkrywać. Nawet strzelam, że patrzenie na poradnik pierwszego dnia czy drugiego to będzie po prostu przynęta. Jeśli dacie się złapać, to nawet będziecie mieć jeszcze gorzej. Jestem pewien, że myśląc na równo z innymi, będziecie w stanie zrobić i tak wystarczająco dużo, więc od razu tutaj zakładać sobie klapki na oczy i czekać po prostu, aż ktoś zrobi to za was, nie ma żadnego sensu. To były same zdolności, ale teraz możemy sobie przejść do support gemów, bo oczywiście każdą zdolność możemy sobie wzmacniać. I tutaj jest bardzo prosta rzecz. Mamy polecane supporty, polecane wzmocnienia i nimi się kierujcie. Weźcie sobie waszą ulubioną zdolność, najpierw dodajcie do niej te akurat polecane supporty, które wam się podobają, które fajnie brzmią. Tak na przykład, jeśli mam do wyboru ogłuszanie wrogów, a więcej obrażeń, no to na moją główną zdolność do zadawania obrażeń dam więcej obrażeń. W Path of Exile dwa akurat warto mieć drugą zdolność do nakładania jakichś efektów kontroli, ogłuszania, zamrażania, spowalniania. To jest bardzo ważne, tego nie negujcie. Ale tam oczywiście dam sobie supporty właśnie, żeby to jeszcze bardziej ogłuszało, jeszcze bardziej debuffowało wrogów, osłabiało. Tutaj dałem właśnie przykład. Jeśli damy sobie przykład Bone Shattera, przeczytajmy sobie go razem. Bone Shatter działa w taki sposób, że jeśli na wrogu pojawi się ikonka, że mogę go ogłuszyć, to wtedy mogę go ogłuszyć. Magia, wiem. No. Ale sama ta zdolność nie powoduje nakładania ogłuszenia na wroga. Muszę najpierw tak jakby nałożyć wrażliwość na ogłuszenie na wroga i potem co dopiero mogę Bone Shatterem go ogłuszyć. Więc na przykład Overpower, który powoduje, że nakładam więcej ogłuszenia na wroga, nie ma tutaj sensu, ale mogę sobie go nałożyć na drugą zdolność. Na przykład na Rolling Slama, czyli po prostu taki atak przed siebie. Jednak mogę sobie na Bone Shattera nałożyć Devastate. Z chwilą, kiedy nałożysz Heavy Stuna, od razu psujesz wrogowi armor. Więc wtedy nie muszę używać na przykład Armor Breakera, żeby gościowi zbić ten armor, tylko ten pancerz będę zbijał od razu Bone Shatterem. Bardzo prosta interakcja, wystarczyło przeczytać jedną rzecz i drugą, od razu się lampka świeci, widzę, że to będzie działać.
Mam też dodatkowo Impact Shockwave, który powoduje, że jeśli ogłuszę wroga, to zadaje obrażenia wrogom dookoła. Tylko to musi być na strike zdolności. Ważne też, żeby sam support działał do naszego skilla. Nie mogę tego dodać na przykład na Rolling Slama, ale mogę to dodać do Boneshattera. Z czego akurat to jest śmieszne, że to już Boneshatter ma wbudowane tego Shockwave'a, ale wygląda na to, że mogę zrobić tak jakby dwa w jednym, więc to i tak będzie działać. Przynajmniej tak jest moje przypuszczenie. Przeczytałem, powinno działać, w grze sprawdzę, czy realnie działa, bo to też jest ważna sprawa. Czasami może coś źle przeczytam, czasami coś może źle zauważę, no ale już w grze to sprawdzę, czy to w ogóle ma sens i czy to działa. To też będzie early access, nawet mogą się jakieś bugi zdarzyć. Tutaj mam nadzieję, że to dobrze wyjaśniłem, więc teraz powoli przejdźmy sobie do tego nieszczęsnego drzewka. Tutaj już mam nawet bardzo ładnie pokazane, bo też zajmiemy się nawet nazewnictwem, które będziecie często widzieć. Małe punkty to są nody, czyli nawet możemy sobie wjechać na szybko translator. Node, węzeł chyba, jak dobrze pamiętam to jest, tak, węzeł. Więc mamy węzły, które się często nazywają travel nodami, bo używamy je do przejścia do ważniejszych notabli. I to nie chodzi o brak stołu, tylko w sumie tłumaczenie notable'a to jest godny uwagi, znaczący, zauważalny, istotny. Widzimy tutaj. <laughs> Nie wiem w sumie czemu odpala ten tłumacz, ale wydawało mi się to śmieszne. Dobra. Jak działa drzewko? Przechodzimy mniej ważnymi punktami do ważniejszych punktów. Więc teraz sprawdzian dla Was. Co będzie lepsze? Wybrać sobie te wszystkie małe punkty dookoła, czy pójść po kilka większych? Mam nadzieję, że większość z Was wybrała kilka większych, nawet nie zostaje Wam czasu do zastanowienia się, żeby się Wam te styki nie przepaliły. Ale tak, na samym początku no to właśnie idę od jednego dużego do drugiego dużego i tutaj pierwsze rozwidlenie dróg, przerażenie. Czy wybieram melee damage, czy wybieram armor breaka, czy wybieram increased armor. Co wybrać? No właśnie, to jest już kwestia indywidualna. Czy wybrać więcej obrażeń, czy więcej defensywy? Jeśli zbyt często umieram, pasuje pak- wpakować sobie więcej defensywy. Jeśli wiem, że moje itemy defensywne są bardzo słabe, bo od dawna ich nie wymieniałem, to może być problem tych itemów, aniżeli mojego drzewka. Zadaję za mało obrażeń, wpakujmy sobie więcej obrażeń w drzewku. Więc tutaj też nie muszę od razu czytać, co jest na przykład w tym miejscu, w tym miejscu albo w tamtym miejscu, tylko idę sobie po kolei. Mam do wyboru wytrzymałość obrażenia. Ok, idę obrażeniami. Przechodzę tutaj. Dalej, wytrzymałość, obrażenia czy obrażenia. No, te obrażenia brzmią fajnie i wybieram smash. Idę dalej. Tutaj co mam? Warcry Speed, Empowered Attack, jakiś dzi- dziwny shit, nie obchodzi mnie. Patrzę dalej. Regeneracja zdrowia, nie obchodzi mnie. Patrzę dalej. Obrażenia. Idę tutaj. No i też potężny wybór. Obrażenia jednoręcznych broni czy dwuręcznych broni?
No, jeśli atakuję dwuręczną bronią, to wybieram, zgadujcie, dwuręczną broń. Bardzo dobrze. Potem patrzymy sobie dalej. Dobra, może tutaj już trochę wy- wylewelowałem, zaczynam mieć problem z wytrzymałością. Pyk. Mam armor. Pyk. Więcej defensywy. Wybiorę sobie, lecę dalej. Co mam tutaj? Rage. Czym jest Rage? Mogę nie mieć zielonego pojęcia, uznaję, że tego nie biorę, nie będę tutaj ryzykował, tylko po prostu wybiorę sobie więcej wytrzymałości w tym miejscu. Potem patrzę dalej. Zdobyłem już Warcry'a, zdobyłem już właśnie dla przykładu mojego Infernal Cry'a, więc wiem, że mam Warcry'a, no to pyk, wybieram sobie Warcry'a. Patrzę dalej, co mam dookoła, armor breaki, nie bawię się tam w jakieś psucie armora zbyt często, no to dobra. O, obrażenia od buław. Kto walczy buławami? Ja walczę buławami. Idę pod buławy. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. W ten sposób sobie naprawdę poradzicie. Jeśli na wasze pierwsze przejście nie będziecie próbowali jak koń pod górę robić, no właśnie wojownika pod strzelanie fireboltem, który się zamienia w obrażenia chaosu, no to będzie dobrze, naprawdę. Po prostu na, na początek, jeśli to jest wasza pierwsza postać, nie przekombinujcie wszystkiego, bo poe dwa się szczyci tym, w ogóle całe poe się szczyci tym, że mogę zrobić porąbane rzeczy, ale to nie chodzi o to, żeby to robić na moje pierwsze spotkanie z grą, kiedy jeszcze niczego nie rozumiem. Próby, błędy, próby, błędy, ale jeśli sobie dam sto różnych wyzwań, kiedy ledwo mi sobie poradzić z jednym, no to nie obwiniajcie gry, tylko siebie, co nie? Więc kończąc ten segment, przechodząc zaraz do trików, jak wybrać sobie postać na start, bo to jest coś, z czym możecie wciąż mieć problem. Pierwsza sprawa, taka właśnie dość prosta, jeśli chodzi o trik. Obecnie na poe jeden to jest, na poe dwa też może to być. Możesz sobie w każdej chwili wejść na profil danej osoby. I tak dla przykładu, na przykład z obecnej ligi w Path of Exile jeden, wybierasz sobie moją obecną postać i, i masz pokazane całe drzewko, co ja robię, z czego też oczywiście ja będę pewnie progresować szybciej niż wy, będę lecieć szybciej niż wy, zwłaszcza jeśli ktoś nie będzie miał tyle czasu na grę co ja. Ale jeśli ktoś na przykład chce zacząć razem ze mną, to jest taki prosty trik, o ile to będzie oczywiście zaktualizowane na stronie, o ile, o ile to będzie działać. Po prostu patrzycie, co ja robię i kopiujecie to jeden do jeden. To jest najprostsza rzecz, jeśli to będzie istniało, no to spoko. Druga rzecz, jeśli widzieliście jakieś gameplaye, jeśli mniej więcej już rozumiecie, jak te klasy działają, podlinkuję wam właśnie poe dwa D B, gdzie mamy wszystkie klasy opisane oraz wszystkie skille na start. Wchodząc sobie na przykład właśnie, dajmy przykład innej klasy, dajmy sobie przykład Mercenary. Wchodzę sobie poe dwa D B, Mercenary, klikam Mercenary i widzę to, jakie skille ma na początku. Bierzcie pod uwagę pierwsze trzy wiersze, kolejne spokojnie do nich dojdziecie, ale właśnie zanim do nich dojdziecie, to chwila minie. Co ja mogę zrobić na początek? Nawet sobie teraz przeczytać, co te w ogóle skille robią, żeby znać ich fajne połączenie.
Explosive Grenade, strzelam granatem, który eksploduje, spoko. Fragmentation Round, strzelam we wrogów shotgunem, ale czytam, jeśli wróg jest zamrożony, to zadaje większe obrażenia. Mam, mam w głowie, jeśli wroga zamrażam, zadaje większe obrażenia. Patrzę kolejny skill. Mam jakieś strzały na przebijanie pancerza, na rozwalanie pancerza, może być fajne na bossy. O, mam zamrożenie. Więc od razu skacze mi do głowy, mam zamrożenie i większe obrażenia przy zamrożeniu. Już mam, już mam build na start. Już w tej chwili macie build na start. Nie macie za bardzo wyboru. Tutaj już może być inna kwestia, ale ja nie chcę tak grać. Spoko, wasza sprawa. Ale mamy już to takie pierwsze combo, które wam pozwoli na łatwiejszą grę. Później na endgame oczywiście, gdy macie wszystkie skille do wyboru, możecie sobie też je inaczej łączyć. Zwłaszcza kiedy macie już pasywki pod jakieś właśnie tutaj wystrzeliwanie dziesięciu granatów więcej i tym podobne rzeczy, to może być o wiele mocniejsze. Ale na sam początek wzięcie pierwszego combo zdolności brzmi jak strzał w dziesiątkę. Kolejna prosta sprawa. Jeśli mam skill, który zamraża, to nie będę się spodziewał, że on robi obrażenia. Więc na przykład na ten skill, który zamraża, dam sobie polecane support gemy, czyli właśnie te wzmocnienia do zdolności, które mi na przykład przyspieszają to zamrożenie, a na moje fragmentation roundy, które będą zadawały obrażenia, dam sobie wzmocnienia do obrażeń. Prosta sprawa. Przechodząc na szybko nawet po innych klasach, żebyście to nawet mieli na jednym wideo. Na mnichu nawet pamiętam, jak to działało. Falling Thunder ma coś takiego, że jeśli użyję Power Charge'a, taką, takie właśnie specjalne wzmocnienie, to wtedy zadaje dwa razy większe obrażenia. Ba, nawet ja, ja się tu złapałem, nie, nie przeczytałem do końca. Mamy dwadzieścia pięć procent more damage per power charge consumed i sto procent more damage if power charge was consumed. Więc mamy nawet jeszcze więcej obrażeń. Spoko, brzmi zajebiście, co nie? Mamy jeszcze większy zasięg i tak dalej. Mega. Więc teraz trzeba znaleźć coś, co, co te power charge nam daje. Na przykład Killing Palm. Z chwilą, kiedy wróg będzie w zasięgu cullingu, będzie nam to się świeciło na wrogu, wtedy mogę do niego doskoczyć, dobić go i to mi tego power charge'a da. Więc mam combo. Ale jest też druga sprawa. Mamy Glacial Cascade'a. Powoduje, że jeśli zaatakuję zamrożonego wroga, to ten wróg otrzyma więcej obrażeń. Więc mam jedno combo, ale od razu mam też drugie combo do wyboru. Mam Frozen Locusa, który tworzy Ice Crystal i tworzy Chilled Ground i dodatkowo tworzy taki stożek zimna. Jeśli ten stożek zostanie zniszczony, to eksploduje, zada obrażenia. Ale jeśli ten stożek zamrozi wroga, to wtedy też mogę właśnie Glacial Cascade'em zadać większe obrażenia. Więc widzicie, od razu też mam build. Branie tylko Falling Thundera albo łączenie Falling Thundera z Glacial Cascade'em nie będzie miało sensu, ale na, na sam początek właśnie starajcie się znaleźć interakcje. Te interakcje dadzą wam bardzo dużo.
Dalej Ranger, Lightning Arrow, jeśli trafisz wroga, trafiasz wrogów dookoła, trochę nuda. Escape Shot, zamraża wroga, mamy zamrożenie, coś z tym może zrobimy. Poison Burst, strzelając tworzymy kałużę trucizny, nic specjalnego. Lightning Rod, strzelamy strzałą, która wbija się w ziemię. Jeśli coś schainuje w jej stronę, to wtedy zada obrażenia jeszcze raz. A my czytaliśmy, że Lightning Arrow chainuje do, do wrogów. Potrafi właśnie dwóch wrogów trafić więcej. Czyli też mam combo. Strzelam Lightning Rodami, ustawiam sobie takie ala pole minowe, strzelam tam Lightning Arrowem i mam dodatkowe wybuchy. Działa, super. Witchka, co mamy na Witchce? Witchka to jest summoner, po prostu stwórz sobie summonerów i oni będą zadawać obrażenia za ciebie. To w sumie tutaj nawet nie trzeba żadnego kombowania. <laughs> Prosta sprawa. Czarodziejka. Mamy Sparka. Strzelamy pociskami, które latają dookoła, przebijając wrogów. Ok. Ice Nova. Mamy nowe dookoła nas, czyli zadajemy obrażenia dookoła nas od zimna. Ale użycie Ice Novy obok Frostboltów spowoduje, że ta nowa stworzy się na Frostboltach, a nie na nas, dając jeszcze więcej zamrożenia. Gdy musimy popatrzeć, Frostbolty są to dopiero kolejną zdolnością. Czyli może nawet taki będzie plan, że na początek sobie pogram czymś innym i wtedy sobie połączę Ice Novę z Frostboltami. Dalej mamy Flame Walla. Każdy pocisk, który przeleci przez Flame Walla, zadaje dodatkowe obrażenia od ognia. Przeczytaliśmy przed, przed chwilą. Spark to są pociski, czyli możemy sobie na początek to połączyć. Mamy ścianę ognia i przez tą ścianę ognia strzelamy pociskami od błyskawic. To, że łączymy dwa żywioły, to nie jest nic złego. Tutaj nam na to gra pozwala. Tutaj Frost Bomba, nakładamy Cold Exposure, który powoduje, że wrogowie otrzymują więcej obrażeń od zimna. Czyli też możemy sobie na początek zagrać Flame Wallem ze Sparkiem, a później zrobić sobie Ice Novę z Frostboltami i Frostbombem. Po kolei gra się będzie rozwijała, gra cały czas się będzie rozwijała. No i tych combo, tych opcji będziemy mieli więcej, ale na sam start, żeby tutaj zrobić sobie build, no właśnie na tą pierwszą godzinę, bo to, czym będziemy grali w pięćdziesiątej godzinie, sześćdziesiątej godzinie, nie powinno was na start obchodzić, tylko coś, czym da się zacząć. Więc tutaj mam nadzieję, że ten segment wam pomógł. Podobnie chodziło mi z tą ściągą na PoE Ninja. O Warriorze mówiliśmy wcześniej, właśnie na sam początek nie możesz nic kombować, potem masz yy, właśnie Earthquake'a z Shockwave Totemem dla przykładu. Prosta sprawa. Dobra, yy, to co właśnie chciałem wam powiedzieć, to odnośnie takich stron jak PoE Ninja. Tutaj też nie każę wam każdą stronę ogarniać, czytać i tak dalej, bo widzicie, że sobie poradzicie.
Nie jest to aż takie trudne, ale po prostu jest to sposób najprostszy na robienie swoich własnych buildów już później. Z chwilą, kiedy na przykład zobaczę sobie, czym ludzie grali w dzień pierwszy obecnej ligi w PoE jeden. No i mogę sobie zobaczyć na przykład osobę, która pierwsza wbiła level setny, czym w ogóle grała i w jaki sposób grała. Mogę sobie nawet wpisać, dajmy na to, jeden z popularniejszych skilli, czyli właśnie Lightning Strike, tam nawet się pokazywał, ale ja sobie tego wpiszę, Lightning Strike. No i jeśli ja gram Lightning Strike'iem, to jak ludzie grają Lightning Strike'iem, co oni robią, jakie mają itemy, jakie mają skille, jakie mają drzewko. Mogę sobie w ten sposób zobaczyć. No i też może nie jeden do jeden kopiować, ale zobaczyć, co oni mają, czego mi brakuje. Tutaj gość na przykład gra na dwie bronie, może ja właśnie używam broni i tarczy. Czemu on gra lepiej, co on ma inaczej i dlaczego tutaj coś się inaczej dzieje. Ten na przykład gra z tarczą, a ta tarcza powoduje, że your hits cannot be evaded, czyli nie musi dbać o skuteczność ataku. Więc może też się w nią zaopatrzę. Jeśli takie coś będzie do PoE dwa, no to też zdecydowanie będzie się dało tym fajnie sugerować, patrzeć, co osoby grające tym samym skillem dla przykładu, tą samą klasą. Bo na przykład wejdę sobie ten przykład Lightning Strike'a, ale widzę, że trzydzieści sześć procent osób gra też Wardenami. Więc może właśnie interesuje mnie to, kto akurat sobie gra tą klasą, tym Ascendancy i na przykład też jakie wybiera punkty w swojej subklasie. Troszkę już bardziej rozwinięte, troszkę bardziej na endgame, ale też myślę, że warto było o tym powiedzieć, jeśli coś podobnego będzie do PoE dwa. Bo w taki sposób właśnie sugerując się tym, co inni robią. No i też widać, że tym ludziom się to udaje. Tutaj mogę sobie wejść tam właśnie drugi, trzeci dzień, zobaczyć, ktoś już tam ma level dziewięćdziesiąty ósmy. No to jeśli ma ten level dziewięćdziesiąty ósmy, widzę, że ma nawet więcej obrażeń niż inni, no to jego build musi być dobry. Mogę sobie go nawet skopiować. O, ma Headhuntera, więc na pewno go sobie zdobędę w drugi dzień bez problemu. No ale wiecie, o co mi chodzi. Teraz przechodząc właśnie po takich y, najważniejszych trikach, po najważniejszych poradach odnośnie tego, co widziałem na innych y, gameplayach ludzi, gdzie oni popełniali największe błędy. Więc po kolei. Najprostszy sposób, żeby być silniejszym, to nie powinno nikogo zdziwić, to mieć wyższy level i lepsze itemy. Naprawdę musicie o nie dbać. Kolejny film będzie odnośnie craftowania, więc tutaj przekażę wam więcej rzeczy. Nie chcę, żeby ten film był aż tak długi i tak będzie bardzo długi, ale nie chcę, żeby był aż tak długi, żeby to jeszcze cały poradnik do craftowania wpakowywać. Ale właśnie pierwsza sprawa. Jeśli klikniecie sobie tab w grze, macie napisane to, jaki jest level lokacji. Powinniście być przynajmniej na tym samym levelu lokacji, jak nie wyżej. Level lokacji dwudziesty, ja też mam dwudziesty level. Może dwudziesty pierwszy, może dwudziesty drugi. Da się to osiągnąć w bardzo prosty sposób.
Ponieważ jeśli czyścimy całą mapę, to najczęściej będziemy właśnie na odpowiednim levelu, mając też odpowiednie itemy. I to jest najprostsza porada, jaką mogę wam dać. Po prostu przechodźcie tę grę tak, jakby każda lokacja była siedliskiem zła. No dobra, może nie aż zabijać każdego stworka do jednego, ale po prostu czyśćcie całą planszę, idziecie dalej. Znowu, czyścicie całą lokację, idziecie dalej. W taki sposób naprawdę nie możecie mieć problemu z grą i naprawdę to będzie proste. Bo jeśli będziecie pędzili na łeb na szyję, no to właśnie zaraz was gra wyjaśni. Jeśli będziecie zabijać dużo wrogów, będziecie mieć dużo itemów, będziecie mieć fajne itemy, będziecie mieć dużo doświadczenia, zajmie to wam dużo czasu, no ale co jest w tym złego, że długo czasu spędzicie w grze? Chyba po to w nią gracie, żebyście właśnie spędzili dużo czasu i był fun. Też na każdej lokacji macie bossa, więc jeśli macie duży problem z bossem, nie możecie nauczyć się jego ataków, ciągle na nim umieracie, po prostu jest ciężko, zostawcie go. Minimapa wam pokaże, gdzie danego bossa nie zabiliście, więc też nie musicie się o to martwić. I wróćcie, kiedy będziecie mieć silniejszą postać. Nie jest to idealne rozwiązanie. Sam najpewniej będę tak uparty, że będę tego bossa bić, bić, bić i bić, aż go w końcu ubiję, aż mi się w końcu uda. Ale najprostsze podejście jest to po prostu zoverlevelować, znaleźć lepsze itemy i potem po prostu pokazać mu, kto jest szefem. Odnośnie przedmiotów. Też ważna sprawa, sklepikarze potrafią mieć naprawdę perełki i musicie zachować dobry balans pomiędzy sprzedawaniem itemów za złoto, a disenchantowaniem itemów. Jeśli wracacie z Diablo cztery, to ten koncept będzie dla was znajomy. Czy przepalić item na materiały, czy sprzedać za złoto? Na samym początku warto mieć więcej złota, po to właśnie jak się pojawi fajny item u sklepikarza, żeby móc go kupić. Ale jeśli widzicie, że macie relatywnie dużo złota, itemy przepalajcie, po to, żeby mieć więcej materiałów do craftowania. To może być chybiona porada, więc ostrożnie. Ja w grę jeszcze nie grałem, całą wiedzę mam z wideo, które oglądałem, ale na sam początek dużo złota po to, żeby kupić fajny item u sklepikarza brzmi dobrze. Zwłaszcza jeśli będziecie mieć pecha do craftowania. Tutaj po prostu nie możecie sobie dokraftować odporności albo obrażeń na crafting bench, jak to było w P O jeden, bo crafting bencha nie ma. Więc craftowanie będzie o wiele bardziej losowe. No to kupienie idealnie broni, która ma więcej obrażeń u sklepikarza, będzie zawsze lepsze. No i w tę stronę to idzie. U sklepikarza itemy odświeżają się co level, co level mają nowy asortyment, więc chwilą gdy wbijecie level, nawet się od razu cofajcie do miasta, patrzcie co ma, nie ma nic fajnego, idziecie farmicie dalej. Częste powroty do miasta też będą miały sens z tego powodu, że mamy tam studnię. Z chwilą gdy skończą wam się potki w trakcie walki, oczywiście nie na bossach, bo bossy musimy zrobić za jednym podejściem, no ale cofamy się do miasta, odnawiamy sobie ładunki, chociaż na jednym wideo nawet nie wiem, czy to nie był bug. Tutaj, tak jak mówię, nie grałem w grę, nie wiem jak to idealnie działa, ale na jednym gameplayu ktoś się cofnął do miasta w trakcie walki z bossem i ten boss się nie zresetował, więc może na kampanii się nie resetują.
Albo po prostu są bossy, gdzie się tak da robić, a są bossy, które, gdzie się tak nie da robić. To jeszcze akurat nie jest wiadome. Tutaj umywam ręce. Ale największym sprawdzianem postaci będą właśnie bossy. Jeśli chodzi o walkę z bossami, tutaj dużo wam nie mogę powiedzieć, po prostu musicie ich zabić sami nie umierając. Ale taka jedna porada, ogłuszanie bossów jest bardzo ważne. Zawsze miejcie jakiś skill, który pomaga wam w ogłuszaniu ich. I też patrzcie mniej więcej, kiedy ich ogłuszycie. Kiedy akurat boss zrobił jakiś atak, który robi sekwencję obrażeń, ogłuszenie go na początku tej sekwencji może i tak spowodować, że ta sekwencja zdolności się wydarzy. Więc z chwilą, kiedy widzę, że boss jest odsłonięty, nic się specjalnego nie dzieje, ogłuszę go, wpakuję mu sporo obrażeń, no i tak parę razy, aż w końcu się wywali. Uff, dobra. Miałem zrobić poradnik dla osób, które dopiero nauczyły się czytać, a tutaj <laughs> tyle słów, tyle informacji, więc też ewentualnie wszystko jest opisane, ma, macie podział czasowy na konkretne informacje, co potrzebujecie. Też mam, mam nadzieję, że wszystko wam powiedziałem, co wy potrzebowaliście. Dajcie też informacje w komentarzu, co potrzebujecie, no bo na tym polegają poradniki, że robię to, co wy potrzebujecie. Na obecną chwilę zgromadziłem wszystko, co ja potrzebuję. A może się okazać, że wy czegoś nie wiecie albo macie z czymś problem, no to śmiało oczywiście dawajcie znać, zrobię też kolejny film, opiszę coś więcej, ale wszystkie swoje punkty, które sobie tutaj zrobiłem, no to mniej więcej się udało opisać. Miejmy nadzieję, że wam to wystarczy na start. No i też oczywiście, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubujcie. Tutaj macie graf, bo się często umieszcza, jeśli jest się youtuberem, graf, ile osób subuje, ile osób nie subuje. Mnie w sumie subuje połowa osób, połowa osób, która kliknie w filmik, jest subskrybentem, więc dzięki wielkie. Myślę, że to jest dobry wyznacznik. Dziwne by było, jeśli każda osoba, która mnie ogląda, była moim subskrybentem. Sam oglądam dużo filmów i nie subuję danych kanałów, więc to akurat mi nie przeszkadza. Yy, ale no, dobra, nie przedłużam. W piątek napierdzielamy w PoE. Yy, dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Hejo, bajo, papa, cześć. Postaram się ten crafting zrobić jeszcze dla was. Bajo.